Gmina Cieszanów wprowadza nowy temat upowszechnianie sztuki kulinarnej w ramach festiwalu Smaków w Cieszanowie, który będzie miał swoją wiosenną i letnią edycję. Wiosną zapraszamy Państwa 25 maja, w sobotę, odbędzie się u nas turniej nalewek pod nazwą Nalewki na Kresach, będący preludium festiwalu dziedzictwa kresów w ramach współpracy z gminą Lubaczów. W tym dniu, w sobotni dzień w Cieszanowie 25 maja odbędzie się właśnie ten turniej pod nazwą Nalewki na Kresach, na który zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Cieszanów wytwarzający nalewki według tradycyjnych receptur, ale turniej jest przeznaczony również dla wszystkich koneserów z kraju i za granicą, którzy upowszechniają tą sztukę dziedzictwa kulinarnego według tradycyjnych receptur wytwarzania nalewek. Serdecznie państwa zapraszamy Już już tu, tutaj do nas na dzień 25 maja do nowa na turniej nalewek pod nazwą Nalewki na Kresach. Serdecznie Państwa zapraszamy.